1 marca, w Dniu Żołnierzy Wyklętych, kibice Chojniczanki Chojnice ufundowali tablicę poświęconą tragicznie zmarłemu Edwardowi Hajdukowi, żołnierzowi z oddziału majora Łupaszki, który leży pochowany na cmentarzu w Zapceniu.
Nam, Panie, miłosierdzie swoje i daj nam swoje zbawienie. Jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy.
Muszę dzisiaj uderzyć się w piersi i skłonić głowę przed wami, młodzi, wspaniali kibice Chojniczanki. To za waszą sprawą stanął dzisiaj tutaj pomnik. Nie my, Kresowianie, ale wy pomyśleliście o tym. Wam należy się chwała. Wy jesteście spadkobiercami naszych nadziei, naszych marzeń. Dziękujemy wam w imieniu Kresowian z naszej bytowskiej ziemi. Dziękujemy również kapłanom, którzy wspólnie z wami przygotowali tę uroczystość.